Jak to się robiło? Cześć! Chciałem nagrać film odnośnie ekspozycji, natomiast stwierdziłem, że zanim to nastąpi, przyda Wam się kilka słów wstępu, jak w ogóle się mierzy światło, co to jest światłomierz, jak on działa i na czym to ogólnie wszystko polega. Więc stwierdziłem, że dzisiaj będzie taki krótki film, co to w ogóle jest, z czym to się je, a dopiero potem przejdziemy już do właściwej ekspozycji. Czym w ogóle jest światłomierz i do czego się go wykorzystuje? Światłomierz jest to urządzenie, które bada nam, jak bardzo scena, którą fotografujemy, czy tam filmujemy, jest naświetlona i na tej podstawie podaje nam właściwe parametry, jakie powinniśmy ustawić w urządzeniu, no żeby ta ekspozycja była poprawna, czyli żeby wszystko było dobrze widoczne, nic nie było prześwietlone, niedoświetlone i tak dalej. Na razie skupię się na światłomierzu ręcznym, nie takim wbudowanym w aparat. Ogólnie jeśli chodzi o to urządzenie, ono jest nam w stanie podać trzy parametry. Migawkę, przysłonę i ISO. O każdym z tych trzech parametrów opowiadałem w osobnych filmikach, także jeżeli jesteś do tyłu, zapraszam do zapoznania się, wtedy będziemy mogli spokojnie kontynuować dalej. Jeśli zaś chodzi o sposoby pomiarów, jakie wykonuje to urządzenie, mamy tak naprawdę trzy. Światło padające, światło odbite i pomiar punktowy. I dla uproszczenia całego wywodu skupimy się raczej na fotografii portretowej. Pomiar światła padającego polega zasadniczo na tym, że gdybyśmy na przykład chcieli sfotografować mnie, musiałbym taki światłomierz ustawić w tym miejscu, skierowany w stronę aparatu. Światło pada na mnie w tę stronę, więc pomiar ten tak naprawdę podałby nam parametry, jakie musimy ustawić w aparacie na podstawie światła, które właśnie oświetla moją twarz, czy tam moje ciało. Dlatego też światłomierz musiałbym ustawić w tym miejscu, skierowany w stronę aparatu, ale tak, żeby też ten promień tego światła wpadał do tego światłomierza. Czyli nie gdzieś tutaj, tylko właśnie tu. Dodatkowo na światłomierz trzeba by nałożyć kopułkę rozpraszającą światło, czyli taką po prostu nasadkę z mlecznego plexiglasu. Pomiar światła odbitego natomiast polega na tym, że światłomierz ustawiłbym w miejscu, gdzie znajduje się aparat i skierowałbym go w stronę moją. Czyli światło pada na mnie, odbija się ode mnie i wpada później do sensora na światłomierzu. Na nim również musi się w tym wypadku znajdować kopułka rozpraszająca, bo to nie jest pomiar punktowy, tylko właśnie pomiar światła odbitego, czyli taki pomiar bardziej ogólny. I ten wynik będzie troszeczkę uśredniony, jeżeli chodzi o cały ten kadr, o całą tą przestrzeń tutaj, w którą będzie skierowany światłomierz. Pomiar punktowy natomiast, tak jak już praktycznie zacząłem przed chwilą, polega na tym, że ściągamy tą kopułkę rozpraszającą. Mamy wówczas bardzo wąski kąt widzenia takiego światłomierza. I on w tym wypadku byłby skierowany również w moją stronę, natomiast tutaj możemy precyzyjniej ustawić jego kierunek padania, czyli na przykład na moją twarz, żeby nie za bardzo uśrednił cały ten kadr. Czyli że, no tak jak mam tutaj akurat czarne tło, jestem na ciemno ubrany, światłomierz ogólnie dość mocno uśrednia kadry, więc w tym wypadku podałby nam troszeczkę błędne parametry. Więc musielibyśmy albo troszeczkę to skorygować później, albo właśnie użyć pomiaru punktowego. Pomiar punktowy polega na tym, że kierujemy właśnie w jeden mniejszy punkt sensor światłomierza. On również pobiera nam jakby natężenie światła odbitego, czyli światło znowu odbija się ode mnie, w tym wypadku od mojej twarzy praktycznie, wpada do sensora. I ogólnie jeżeli chodzi o światłomierze i pomiar punktowy, można wykonywać to najczęściej w ten sposób, że wykonujemy kilka pomiarów. Pomiar miejsca, które jest dość jasne w kadrze i pomiar na przykład miejsca, które jest dość ciemne, czy tam tutaj, czy moja koszulka. I wtedy możemy sobie ten wynik uśrednić, dzięki czemu będziemy mieli poprawną ekspozycję, bez żadnych przekłamań, właśnie z tego względu, że tu jest czarno, tu jest czarno, ja jestem jedyny jasny. Teraz trochę z innej strony. Światłomierz ogólnie ma możliwość wykonania dwóch rodzajów pomiaru. Pomiar światła stałego i pomiar światła błyskowego. Pomiar światła stałego polega na tym, że tak jak teraz mam światło, które przez cały czas nieprzerwanie atakuje mnie, bombarduje. W tym wypadku ustawiam światłomierz, czy to tutaj, czy przy aparacie. Naciskam przycisk i światłomierz praktycznie od razu podaje nam gotowe parametry, jakie powinniśmy ustawić na aparacie, żeby osiągnąć poprawną ekspozycję, żeby zdjęcie było poprawnie naświetlone. Jeżeli zaś chodzi o pomiar światła błyskowego, wygląda to w ten sposób, że ustawiamy światłomierz w odpowiednim miejscu, czyli znowu tutaj, tam, jak to tam, że tak powiem, potrzebne jest do wykonania pomiaru, w zależności od tego, jaką mamy scenę. I znowu naciskamy przycisk i wywołujemy błysk. I dopiero po wywołaniu błysku światłomierz poda nam wszystkie parametry, które są potrzebne do ustawienia poprawnej ekspozycji na aparacie. W przypadku światła stałego możemy albo dokonać pomiaru wszystkich trzech parametrów, albo możemy sobie na przykład zdefiniować, że zależy nam na tym, żeby ustawić jakiś tam konkretny parametr ISO lub konkretny parametr migawki lub przysłony i wtedy światłomierz poda nam po prostu jakby pozostałe parametry brakujące do tej całej trójki, żeby była poprawna ekspozycja. Jeżeli zaś chodzi o pomiar światła błyskowego, urządzenie może nam podać tylko i wyłącznie przysłonę. Migawkę i ISO musimy samodzielnie wprowadzić do urządzenia, żeby wiedział, na czym ma bazować. Jak natomiast ma się sprawa światłomierza wbudowanego w aparat? Tak, Twój aparat też posiada wbudowany światłomierz. Obecnie produkowane aparaty tak naprawdę chyba już wszystkie posiadają wbudowane takie urządzenie. Upraszcza nam to sprawę do tego stopnia, że nie musimy, tak jak dawniej, nosić ze sobą dodatkowego urządzenia, które nam pomoże w ustaleniu poprawnych parametrów ekspozycji. Natomiast ma to też swego rodzaju wadę, z tego względu, że możemy dokonać tylko pomiaru światła odbitego, nigdy padającego. Tutaj również mamy trzy tryby pomiaru. Pomiar matrycowy, czyli całościowy, pomiar centralnie ważony, czyli praktycznie 60-80% kadru, lub pomiar punktowy znowu, czyli kilka procent raptem, mały wycinek, mały fragment sceny, na podstawie której aparat dokonuje pomiaru. Pomiar matrycowy lub też wielopunktowy jest chyba najczęściej używanym przez wszystkich trybem pomiaru, jest też najbardziej uniwersalnym. Polega tak naprawdę to na tym, że, tak jak już powiedziałem, aparat pobiera nam próbkę z całości kadru, praktycznie ze 100% i na podstawie dość zaawansowanych algorytmów jest nam w stanie Dość dokładnie podać parametry ekspozycji poprawne, żeby zdjęcie po prostu było dobrze wykonane. Pomiar centralnie ważony, tak jak również wspomniałem, polega na pobraniu próbki z jakichś 60-80% kadru, pomijając oczywiście brzegi i znowu na tej podstawie uśredniając i podając nam parametry poprawne do wykonania zdjęcia. Pomiar punktowy tak naprawdę wygląda w identyczny sposób, jak wyglądało to w przypadku ręcznego światłomierza, czyli kilka procent raptem przestrzeni całego kadru jest pobierane jako próbka i na tej podstawie dobierane są parametry. Tego typu pomiar jest wykorzystywany raczej w takich dość ekstremalnych sytuacjach, typu, nie wiem, chcemy sfotografować kogoś, kto ma dobrze oświetloną twarz na tle na przykład ciemnego tunelu, czy tak jak tutaj, ciemnego tła. Wówczas parametry będą raczej dobrze dobrane, jeżeli skierujemy ten punkt na chociażby twarz osoby. W skrócie to są najważniejsze rzeczy, które powinniście wiedzieć o światłomierzu i o pomiarze światła. Jeżeli jest to dla Was mało, mogę przygotować troszeczkę bardziej rozbudowany materiał. Mogę spróbować zorganizować do tego studio, już światłomierz mieć w ręce, nie tak jak teraz. Tylko proszę o informację w komentarzu, czy w ogóle jesteście tym zainteresowani. A tymczasem wiecie, co z tym robić, dalej nie zanudzam. Dziękuję za uwagę. Cześć! Chciałem nagrać film odnośnie ekspozycji, natomiast stwierdziłem, że ble, ble, ble. Ogólnie jeśli chodzi o działanie światłomierza, światłomierz bardzo uśrednia. Nie, cięć, o tym będzie później.